No co jest?
No właśnie chciałam wstać i zakręciłam się w głowie.
No to leż, odpoczywaj.
Ale nie chce mi się tak ciągle leżeć, no. Może byś położył się ze mną i coś oglądniemy.
No, słuchaj, ja chciałem jechać do Arka, do szpitala z chłopakami, okej?
No jasne.
Dobra.
Dobra, jedź. O Jezus!
A co się dzieje? Doris?
Nic, no zakręciło mi się znowu, ja nie mogę w ogóle chodzić, no.
Dobra, połóż się, połóż się. Nigdzie nie jadę, zostanę.
Serio?
Tak, serio. Kładź się. Coś ci przynieść? Potrzebujesz czegoś?
Jakbyś mi zrobił herbatę.
Kolejną?
No.
No dobra.
A jeszcze soku mi się napiła pomarańczowego.
Ale chyba nie mamy, wiesz?
A to...
Co ty podsłuchujesz?
Przecież szlag mnie trafia, jak ja na to patrzę, no.
Może ona po prostu jest chora.
Tak, i ty w to wierzysz? Przecież to jest wariatka, która to wymyśliła. No nie widzicie tego? Ja po prostu mam ochotę ją wziąć do kłaki i wyrzucić stąd.
A to nie Konrad powinien zrobić?
Konrad to akurat jest na jej zawołanie, wiesz? Ona mówi leżeć, to on się kładzie. No po prostu ja mam tego dość.
No to może po prostu z nim pogadaj. Skoro tak cię to boli, to jest w końcu twój brat.
A ty myślisz, że ja nie próbowałam? Próbowałam, tylko do niego nic nie dociera. No po prostu żadne argumenty, już nie wiem, co mam robić.
Dobra. Dobra, pogadam z nim po męsku. Może mnie posłucha.
No dobrze, tylko byle szybko, bo ja nie wiem, ile jeszcze z nią tu wytrzymam, wiesz?
Dobrze, dzisiaj to zrobię, zanim dosypiesz Doris kreta do herbaty.